Elo, elo trzy dwa jeden zero. Ostatnio żeśmy rozmawiali sobie na czacie z użytkownikiem licytacji Allegro i stwierdziliśmy wspólnie z widzami, że ten oto film siedem sposobów na W D czterdzieści zostanie wylicytowany, to znaczy zostanie wystawiony na aukcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i daje pełne prawa do używania tego filmu przez osobę, która wylicytuje ten film. Czyli osoba będzie mogła sobie ściągnąć ten filmik i puszczać na swoim profilu YouTube, łącznie z zastosowaniem komercyjnym. Tutaj macie, kiedy on został przesłany. On został przesłany szóstego marca dwa tysiące szesnastego roku. Czas trwania trzy minuty. Wyświetleń jest sześćset cztery tysiące. Tutaj macie jeszcze inne dane, czyli oceny pozytywne trzy tysiące sto siedemdziesiąt trzy, jedenaście tysięcy dziewięćset jeden ocen negatywnych. Pozdrowienia serdeczności. Ja go, ja go może teraz puszczę. Puszczę go chyba na większym ekranie.
Witam. Kolejne zastosowanie W D czterdzieści. Widzimy stare lustro, które jest, nie da rady nic z nim zrobić.
No co, to chyba tyle. Czyli powiem tak.
Stare, zapuszczone, zatłuszczone.
Film jest od dzisiaj już może być wystawiony, czyli trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku.
Próbujemy teraz.
Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie.
Oczywiście wymaga też pewnej, pewnej wprawy po ręce, ale jest to naprawdę idealna sprawa.
Zapraszam wszystkich do oglądania, do licytowania, bo szczytny jest cel. Daję Wam ten film. Mam nadzieję, że komuś też przyniesie radochę. W D czterdzieści to jest fajna rzecz.
Widzicie, idealnie działa.
Pozdrowienia i serdeczności.
Jeszcze trzeba to dopolerować.
Star T V elo elo. Jeśli chodzi o sprawy dotyczące losowań i losowania Harley'a i tak dalej, to już wkrótce powiem.
Co był, a co jest, to niesamowite. Kolejne zastosowanie to jest stary obraz.
Losowanie Harley'a jest do końca miesiąca, jeszcze trwa, a nagroda, wyjazd na wycieczkę zagraniczną będzie w ciągu kilku dni przeprowadzony.
Lepszy od werniksu. Zaraz zobaczycie, co będzie się działo.
Pozdrawiam, siema, hej.